Barcelona wykorzystała wpadkę Realu Madryt i doskoczyła na jeden punkt w ligowej tabeli do ekipy z Madrytu po tym, jak Katalończycy pokonali u siebie Athletic Bilbao 1-0. Ale to nie było łatwe zwycięstwo, wręcz przeciwnie, było to zwycięstwo okupione bardzo dużym wysiłkiem, bo Bilbao przyjechało bardzo dobrze przygotowane na to spotkanie, tak jak przez cały sezon pokazywało znakomity pressing, pressing dużo lepszy od tego, co pokazywała Barcelona, pressing często skuteczny, pressing, który nie pozwalał wejść w jakiś sensowny rytm ekipie Xaviego. Bracia Williams skreowali dosyć sporo zagrożenia, wydaje mi się, że bardzo dużo wdzięczności powinno być po tym meczu wśród kibiców Barcelony do ich bramkarza, do Ter Stegena, który znowu pokazał, że jest absolutnym topem. W ekipie Ernesto Valverde bardzo też pozytywnie wyróżniał się moim zdaniem Sancet. To jest jeden z tych piłkarzy Bilbao, którzy nie mają sobie absolutnie niczego do zarzucenia po tym spotkaniu. Zarobił na sobie żółte kartki, napędzał akcję Basków z przodu, no, wyglądał bardzo, bardzo dobrze. Duża przyszłość przed tym piłkarzem. To już jest wprawdzie 23-letni zawodnik, ale naprawdę sporą przyjemnością jest go oglądać. Barcelona z kolei, mając takiego Inigo Martineza na przykład w składzie, no poprzestała w dużej mierze na długich piłkach i koniec końców Blaugrana miała więcej piłki, ale to nie był występ taki, nie wiem, z Guardiolismo to miało niewiele wspólnego, ale też trudno powiedzieć, żeby to było zwycięstwo jakoś całkowicie niezasłużone. Obydwie ekipy stworzyły sobie trochę sytuacji, no ale widać jednak było, że Barcelonie brakuje kilku piłkarzy podstawowego składu. Tak w ogóle to Oriol Romeu, kolejny mecz, który oglądam i kolejny mecz, w którym Oriol Romeu jest po prostu piłkarzem poziomu, niech będzie, powiem to, niegodnego po prostu Barcelony. I to, że to nie jest technicznie najbardziej ogarnięty piłkarz w Katalonii, to raczej wszyscy wiedzą. No, wiedział to też Ernesto Valverde, bo ewidentnie Baskowie skupiali się na Oriolu i to przyniosło wielokrotnie bardzo dobre skutki. Oriol też w destrukcji nie działał tak dobrze, jak powinien. No, słaby występ na pewno nie pomógł swoim notowaniom w tym momencie. Ale poza tym co, no z przodu parę razy fajnie pokazał się Ferran Torres, który nie jest jakimś wybitnym dryblerem, ale potrafi przyjęciem minąć rywala i jakiś tam bałagan u Basków z przodu wywoływał. João Felix znowu też nie zagrał spektakularnego spotkania, ale na pewno był bardzo widoczny i no, to jest niesamowite, jaką przemianę ten gość przechodzi w porównaniu do tego, jak grał w Chelsea, czy przede wszystkim w Atletico. No, Katalonia wydaje się być miejscem stworzonym dla niego. Zobaczymy, jak tam latem będzie z jego przyszłością, ale wydaje mi się, że nawet po tym, ile radości gość czerpie z gry, wydaje mi się, że nawet finansowe poświęcenie będzie w stanie ponieść Portugalczyk po to, żeby w Blaugranie zostać, bo to jest jego miejsce na piłkarskim świecie, tak mi się wydaje. Kolejny raz też oczarował mnie swoją wizją i w ogóle tym, jak patrzy, zdaje się na futbol Fermin i spośród całej młodzieży Barcelony to jest chyba ten gość, który robi na mnie najfajniejsze wrażenie. No Pedriego już nie traktuję jako młodzież poniekąd. Ja wiem, że on jest młody, ale to już jest taki, wiecie, piłkarz o określonej marce, ale z tych aspirujących, jak to się pięknie mówi, wilczków, no to Fermin zdecydowanie robi na mnie najlepsze wrażenie. Miał kilka takich naprawdę spektakularnych podań, jednych dłuższych, jednych krótszych. Widać, że gość czuje to wszystko. No ale jak już przy młodzieży jesteśmy, no to wiadomo, że najwięcej się mówi o tym, który dał Barcelonie zwycięstwo. Marc Guiu, jak to przy debiutach, widać było mnóstwo entuzjazmu, aż za dużo, bo kartkę złapał po faulu na Simonie. Nie wiem, czy to było jakieś zamierzone, ale to na pewno było bardzo zdecydowane wejście i no buzowało od niego. Bardzo fajne wykończenie przy tej bramce. Zobaczymy, czy to jest kolejna gwiazda. Na pewno robi wielkie wrażenie to, jak wielu młodych piłkarzy wchodzi w skład Barcelony i jak wielu z nich już teraz ma jakość adekwatną do tego, żeby pokazywać się w La Liga. No i Barcelona zagrała ogólnie taki mecz, jakby to powiedzieć, no to jest chyba znamiona tego, że mamy do czynienia z ekipą, po prostu wielką ekipą mistrzowską, no bo jeżeli masz tyle problemów kadrowych, jeżeli trafiasz na rywala w tak dobrej formie i jeżeli samemu nie grasz jakiegoś super spotkania, a i tak wygrywasz, no to brzmi jak ekipa, która ma potencjał ku temu, żeby zostać mistrzem kraju. No i ta Barcelona jak najbardziej taki potencjał ma. To, że nie zachwycili i to, że też Real nie zachwycił w swoim spotkaniu z Sevillą, no wydaje mi się, że to dla nas wszystkich bardzo dobrze w kontekście nadchodzącego El Clasico. Jestem przekonany, że obydwie ekipy będą chciały trochę sobie odbić te remisy w lidze. Liga Mistrzów to trochę inna historia, ale po raz pierwszy od dłuższego czasu wydaje mi się, że naprawdę ciekawie El Clasico się zapowiada i no cóż, czekamy.
Jeżeli podobał Ci się ten film i chcesz mi za to podziękować, to pod filmem po prawej stronie znajduje się przycisk do zrobienia tego przy pomocy pieniążka. Trochę bardziej po lewej znajdziesz też narzędzie do regularnego wspierania kanału. Z góry dzięki za choćby zastanowienie się nad tym.